Konfigurację elektronową można zapisywać jeszcze w postaci skróconej, czyli punkt jako następny można sobie zapisać zapis skrócony konfiguracji elektronowej. Zaczniemy od konfiguracji gazów szlachetnych. Pierwszym gazem szlachetnym jest hel o konfiguracji jeden S dwa, bo ma tylko dwa elektrony. Następnym gazem szlachetnym pod helem jest neon. Neon, który ma liczbę atomową dziesięć, czyli jeden S dwa, dwa S dwa i dwa P sześć. I teraz zobaczmy, porównajmy to z konfiguracją jakiegoś atomu. Zmieńmy kolorek sobie na bardziej jakiś taki normalny. O, podpunkt A. Weźmy sobie atom litu. L I, liczba atomowa trzy. Skoro tak, to ma tylko trzy elektrony. jeden S dwa i dwa S jeden. I proszę zobaczyć, że w konfiguracji litu widnieje konfiguracja helu. Czyli nasz lit możemy zapisać w następujący sposób. Hel i dwa S jeden. Podobnie możemy spróbować na przykład z magnezem. Podpunkt B. Magnez. Dwunasty pierwiastek układu okresowego, tak? I mamy jeden S dwa, dwa S dwa, dwa P sześć, czyli już mamy dziesięć, jeszcze dwa elektrony na powłoce trzeciej, trzy S dwa. I proszę bardzo, patrzymy. Tu mamy konfigurację neonu, prawda? Czyli zamiast tego fragmentu możemy po prostu wpisać konfigurację neonu i możemy zapisać w związku z tym, że magnez w wersji skróconej konfigurację elektronową ma taką jak neon, Neon, prawda? I trzy elektrony walen- i dwa elektrony walencyjne na powłoce trzeciej. O. I tak by to wyglądał zapis skrócony. Można sobie, jak zawsze, ćwiczenie zrobić, czyli podobne ćwiczenie proszę sobie zrobić na przykład dla atomu tlenu, czy trudniejsze dla atomu potasu. Ostatnim zagadnieniem, który chciałbym dzisiaj pokazać na tej dosyć długiej lekcji, ale bardzo ważnej, jest konfiguracja jonów. Przypomnę, że mamy dwa rodzaje: kationy, które są dodatnie, i aniony, które są ujemne. Kationy mają za mało elektronów, aniony mają za dużo elektronów. I zawsze jest problem z zapamiętaniem, który jest który, który jest kation, a który jest anion. Warto sobie takie metody, metody mnemotechniczne sobie e, łapać, bo wtedy się nigdy nie pomyli. Proszę zobaczyć, w słowie kation jest plusik, czyli od tego momentu już nigdy nie zapomnicie, e, który to jest kation, a który anion. No, w anionie też można by znaleźć minusik, jakby ktoś bardzo zawzięcie szukał. <clears throat> Weźmy sobie konfigurację na przykład atomu tlenu. Tlen, tlen ma O. Jon, który tworzy, jest dwujemny. Jaką konfigurację będzie miał atom tlenu dwujemnego? Normalnie tlen ma jeden, ma osiem, liczbę atomową osiem, czyli jeden S dwa, dwa S dwa i dwa P cztery. Natomiast to, że jon jest dwujemny, to znaczy, że ma dwa elektrony więcej niż zwykle, czyli jego konfiguracja będzie jeden S dwa, dwa S dwa i dwa P sześć. Proszę zwrócić uwagę, że Anion tlenu ma konfigurację równą dokładnie najbliższemu gazowi szlachetnemu, to co przed chwileczką rysowaliśmy sobie na poprzedniej lekcji. Weźmy sobie na przykład jeszcze yy, glin jako drugi przykład. Podpunkt B, glin A L o liczbie atomowej trzynaście i kation glinu trzy dodatni. Glin tworzy trzy dodatnie kationy. Normalnie gdybyśmy rozpisywali kation glinu, to byłoby jeden S dwa, dwa S dwa, dwa P sześć, trzy S dwa i trzy P jeden, razem trzynaście elektronów. Ale teraz mamy kation dodatni, czyli jest o trzy elektrony mniej, czyli jeden S dwa, dwa S dwa i dwa P sześć. I tu jest niesamowita sprawa, proszę spojrzeć, że to również jest konfiguracja neonu, czyli glin oddał trzy elektrony, żeby uzyskać konfigurację elektronową najbliższego gazu szlachetnego. Jest to bardzo ważne, jak będziemy rozmawiać o wiązaniach, tamta dążność do przypodobania się gazom szlachetnym jest bardzo wyraźna i istnienie jonów dodatnich i ujemnych również wynika z tej chęci, żeby być podobnym do najbliższego gazu szlachetnego. No i jak zawsze, jakby ktoś miał ochotę, to proszę sobie rozpisać konfigurację elektronową kationu magnezu, który jest dwudodatni, czy na przykład D anionu fluoru, który jest jednoujemny. I proszę też zwrócić uwagę, że będą one podobne do najbliższych gazów szlachetnych. Na dzisiaj miałem wszystko. Miłej nauki, miłej pracy. Do widzenia.